I jak widzicie, Agata ma dużo emocji w sobie i tak dalej, bardzo przeżywa pewne sytuacje i dla mnie to po prostu też było bardzo ciężkie po czasie. Po prostu wiesz, no kurde, ludzie, no ludzie zrywają na co dzień. Schodzą se z powrotem, zrywają, rozchodzą. To nie jest tak, że wiesz, zerwałem z Agatą i to jest coś złego. Bo po co żyć na siłę z związku, który nie pasuje, ale rozmawialiśmy wczoraj razem, bo chciałem bardzo i próbowaliśmy bardzo po prostu, no wiesz, jest świat, trzeba rozmawiać jak ludzie, nie gryźć się. Usiedliśmy, pogadaliśmy, długo gadamy i tak naprawdę były powody do zerwania, których ja nawet nie wiedziałem z jakiego powodu, tylko czułem to w sobie. Już nie czułem uczuć, tak jakby byłem zamknięty w sobie i dlatego z nią zerwałem, a oboje wiemy teraz, z jakiego powodu to było. Tak jakby no przez zranienie tak jakby we mnie, które tak jakby w dużej części wychodzi z dzieciństwa i sposób, jak po prostu tato mnie traktował, albo ludzie mnie traktowali w podstawówce i tak dalej. Jest mi bardzo ciężko budować relacje z ludźmi. Bardzo, bo ja nigdy nie miałem, głupio zabrzmi, <laughs> nigdy nie miałem przyjaciół, jak byłem mały. Byłem małym gówniakiem, nerdem, który siedział przy kompie cały czas, który tylko grał w gry komputerowe, w Age of Empires, interesowałem się teoriami spiskowymi, lubiałem Star Warsy. I na przykład, no, jak dziewczyna mi się podobała jakaś w przedszkolu czy coś, to pamiętam, że na kartce miałem na ścianie, tak jakby to, co się przykleja na ścianę, takie papier ścienny, tak się nazywa. A więc tak wyglądały moje relacje z ludźmi od początku po prostu. Zawsze starałem się pomagać ludziom, być dobry, a po prostu w tym świecie, jak ktoś stara się komuś pomóc, a być dobry, to po prostu dostaje po dupie i trzeba być cwelem, żeby coś osiągnąć w życiu. Uważam, jakbym był jakimś socjopatą czy coś. Albo jakieś takie chore rzeczy. Nie wiem skąd w ogóle takie... To znaczy, no rozumiem, wiem skąd, bo ja nic nie mówię. Ale chciałem pogadać z wami po prostu otwarcie o tym wszystkim. Nie płaczę, nie płaczę. Nie płaczę.